Wiele rzeczy łączy laureatów certyfikatu Zrobione w Szczecinie. Talent, pasja, determinacja, ale także to, że promują nasze miasto często dosłownie na całym świecie. Tak jest właśnie z zespołem IGA'cki Band, który zajmuje się promowaniem kultury marynistycznej.
Żyć chcę. Odrę i łasztownię, w którą rzeka życie tchnie.
Jesteśmy zespołem rodzinnym. Główny skład to ja i mój tata Jacek Wójcikiewicz. Działamy już w sumie od prawie 10 lat, w przyszłym roku będzie 10. A gramy muzykę szantową i żeglarską, głównie nasze własne utwory, ale też nasze aranżacje takich znanych, klasycznych utworów szantowych i żeglarskich. Zazwyczaj występujemy w Polsce, nad morzem, <laughs> to chyba najbardziej przyjemnie nam się tak właśnie występuje, ale też na całym świecie tak naprawdę, czy to w Irlandii, czy w Szkocji. Jesteśmy bardzo otwarci na różne podróże, szczególnie te żeglarskie.
Jestem bardzo dumny, zwłaszcza z uwagi na to, że Iga tak naprawdę pewnie o tym już wspominała. Od drugiego roku życia, kiedy podróżowaliśmy, czy to po mieście, czy wyjeżdżając w dalsze podróże, zawsze w samochodzie była płyta z jakąś muzyką żeglarską. I ta muzyka, myślę, że ją troszkę zachęciła do tego, że kiedy zaczynała grać na skrzypcach, miała swój taki małe wahnięcie, jeśli chodzi o emocje. Bo tam, tato, ja już nie mogę, to jest takie trudne, takie ciężkie. Ale pokazałem jej Michała Jelonka, instrumentalistę z zespołu Orkiestra Dni Naszych. Fantastyczny muzyk, który na scenie jest po prostu żywiołem. Jak ona go zobaczyła, powiedziała, chciałabym grać tak jak on. A ja mówię, nie ma problemu, ale najpierw musisz te wszystkie swoje wprawki przejść i dopiero potem, jak nauczysz się podstaw, będziesz mogła grać tak jak on, co zresztą dzisiaj robi.
Myślę, że każdy występ ma w sobie coś wyjątkowego i to są zupełnie inne emocje, wbrew pozorom, za każdym razem. Na pewno tutaj na Kapitańskich Dniach Morza te koncerty, które już się odbywały i które zaraz też się odbędzie, były bardzo ciekawe. Chociaż, jak pan o tym powiedział, taki, który zapadł mi w pamięć, to na pewno Sail Gdańsk. On był pełen emocji, podczas tego koncertu zaczął padać bardzo ulewny deszcz, ale my nie chcieliśmy się poddać, była scena dosyć zadaszona, osłonięta. Mimo to ten deszcz padał tak intensywnie, że potem musieliśmy suszyć instrumenty w ryżu. Udało się, instrumenty przeżyły, a koncert był bardzo udany. Śpiewamy piosenki właśnie o Szczecinie, o wydarzeniach, które miały tutaj miejsce, o ludziach, którzy stąd pochodzą, o statkach, które tutaj pływają, także oczywiście o regionie, o całym zachodniopomorskim, a także Polsce, ale ten Szczecin myślę, że najbardziej u nas czuć.
Cieszymy się ogromnie, że te piosenki po pierwsze mają swoich odbiorców zarówno tutaj w Szczecinie, w Polsce, za granicą, tak jak Iga wspominała, Irlandia, Szwecja, Dania, graliśmy również na Bornholmie. Cały czas staramy się rozwijać, pracujemy nad materiałem na drugą płytę, ponieważ pierwszą udało nam się wydać w ramach stypendium, które otrzymaliśmy od miasta.
No i cóż, zapraszamy Państwa zawsze na nasz profil internetowy, a za tytuł laureata Zrobione w Szczecinie jesteśmy bardzo wdzięczni, ponieważ to jest podsumowanie naszej wieloletniej pracy i podkreślenie, że ten żeglarski sznyt naszego miasta w muzycznym wydaniu też ma swoje miejsce. Myślę, że jest ogromnym i moim zdaniem osobiście dla mnie personalnie jest najważniejsze w naszym dorobku, ponieważ przez wiele, wiele lat występowaliśmy, graliśmy, organizowaliśmy warsztaty tutaj w mieście dla wszystkich chętnych. Występowaliśmy przy kutrze Szczecin.pl. Występowaliśmy w ramach Dni Organizacji Pozarządowych na Jasnych Błoniach. Występowaliśmy w naszym zaprzyjaźnionym centrum żeglarskim, gdzie zawsze ta muzyka z nami była.
Ta paleta jest urokiem. Oczywiście we wszystkim można widzieć plusy, no i jakieś mniejsze plusy. Natomiast absolutnie bardzo ciekawe jest to, że często laureaci Zrobione w Szczecinie są silni i funkcjonują branżowo i wiedzą o tym i się wzajemnie znają. Dostrzeganie innych produkcji usług, często zupełnie z odległych branż, takich, których właśnie również laureaci mówią o tym. Nie wiedzieliśmy, że to jest zrobione w Szczecinie. Zatem to jest dodatkowa wartość, ale myślimy o tym, czy jak z rozwojem wszystkiego również nasza nagroda nie będzie ewoluowała i nagle nie pojawią się branżowe Zrobione w Szczecinie.
Zespół IGA'cki Band mogliście zobaczyć i usłyszeć m.in. podczas Kapitańskich Dni Morza w Starej Rzeźni, ale oni także regularnie koncertują ze swoim morskim repertuarem nad Bałtykiem i w kurortach nadmorskich.